Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Teinrix i zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak nawet z niskim levelem możecie zabić e, kurczaka Mondo Chick w, nie wiem, trzydzieści sekund, minutę. Także żeby to zrobić, wiadomo, musicie mieć trzydzieści pięć, e, dwadzieścia pięć, przepraszam, dwadzieścia pięć pszczół i to jest pierwszy z warunków, a drugi musi Wam się pojawić podstępna pszczoła tutaj do góry i robicie tak, przywołujecie ją i cofacie się na bok. I teraz patrzcie, co się dzieje. Dobra, moje pszczoły by tu mogły wrócić. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje z kurczakiem. Tylko uważajcie na kolce, żeby was nie zaatakowały. Cofacie się na bok, a pszczoła podstępna już zrobi swoje. Dobra, już myślę, możemy wejść. Chodzi tylko o to, żeby nie zabić podstępnej pszczoły, żeby ona tutaj atakowała tą kurę i voilà, już gotowe. To był cały plan. Zobaczcie, i już mam ubitą Mondo Chick. Także tak to wygląda. Teraz można dobić e, pszczołę, a w międzyczasie sobie pozbierać cały drop Mondo Chick. Także bardzo szybkie ubicie, bardzo przyjemne. Nie musicie mieć w ogóle siły tak naprawdę, żeby to zrobić. Wystarczy wam te dwadzieścia pięć pszczół i to, żeby się tutaj Mondo, yy, pszczoła pojawiła na samej górze. Możecie też ją przywołać dzwoneczkiem. Próbowałem, miałem dwa dzwoneczki, próbowałem ją przywołać, nie udało się. Ale tutaj się teraz pojawiła. Pojawiła się noc. E, wyskoczyła tutaj ta właśnie pszczoła i ładnie mogłem wam pokazać, jak to się robi też. To jest najszybszy sposób chyba, jeżeli nie macie pszczół mocnych, nie macie dużo siły, to to jest najszybszy sposób, żeby ubić Mondo Chick. Także jeszcze raz podsumowując, dwadzieścia pięć pszczół, gdzieś tutaj musi się pojawić e, pszczoła podstępna No i oczywiście kurczak. E, pszczoła się czasem pojawia wcześniej i w ciągu dnia ona jeszcze chwilę zostaje, ale niezbyt długo, także na pewno nie poczeka. Jeżeli tutaj macie, nie wiem, dwadzieścia minut, to ta pszczoła nie będzie tutaj tak długo siedziała. Macie określony czas na to. Nie wiem dokładnie, ile ona w ciągu dnia tutaj jeszcze się utrzymuje, ale po, po, po pewnym czasie ona znika i no trzeba, trzeba ubić Mondo Chick normalnie. Także zerknijmy jeszcze, czy nie mam przypadkiem, nie dostałem jajka. trzy, pięć, nie, nie dostałem. Nie wiem, jak to jajko zdobyć, ale nie dostałem. Dobra. I no jak widzicie, to był taki fajny, szybki sposób. Mm, ostatnio zapomniałem znowu yy, jedną pszczołę zamienić, więc zrobiłem to poza odcinkiem i ulepszyłem Phantom Bee. Także teraz ona jest ulepszona. Została mi tylko Christmas Bee do ulepszenia. A to dostanę z questa od, od o tutaj z piątego questa. Muszę tylko, tylko że to jeszcze potrwa z jakieś trzy dni, bo Tunnel Bear co dwa, dwa dni się w zasadzie pokazuje. Resztę muszę tu dozbierać. Na kaktusie jeszcze muszę pozbierać trochę go, czyli gumy. Także powoli, powoli idę. Jak widzicie, tutaj mam taki szybki wam upgrade zrobię. Zobaczcie, jeżeli chodzi o pierniki, mam już sto siedemdziesiąt dwa, więc spokojnie zdążę dwieście pięćdziesiąt zdobyć, żeby kupić jajo. O, to jajo, dwieście pięćdziesiąt spokojnie. Gorzej mi idzie, jeżeli chodzi o płatki śniegu, bo mamy jedenaście, dwanaście tysięcy, a potrzebuję dwadzieścia pięć i to może się nie udać. Także może będę musiał kupić inne rzeczy. No, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie tak to wygląda. Hmm, tutaj aktualnie się skupiam na czerwonym ekstrakcie. Tworzę go tam dużo. A właśnie, chwilę. Bo może będziecie świadkami, jak kupuję buty. Najpierw trochę to zajmie, także sorry. Chwilę ze mną posiedzicie. Ups, ups. Dobra.
Eee, ubijemy sobie kraba i prawdopodobnie będę już miał wystarczająco tych drinków. Drinków, tak? To są drinki. Ups. Drinki, tak, tropical drink. Będę miał wystarczająco, żeby kupić buty. Także będziecie świadkami zakupów nowych, wspaniałych butków dla ludków. Tyle, że tutaj zajmie mi to troszeczkę. Jakieś szesnaście minut prawdopodobnie. Jeżeli, no to może wam opowiem, co, co tutaj u mnie, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o questy Spirit Beara, jestem na siedemnastym questie chyba. Tak, siedemnastym. Także jeszcze trzy i będę miał petal znowu. I będę zbierał piętnaście bilionów na Petal Belt, bo jeżeli chodzi o resztę itemków, to myślę, że spokojnie uzbieram. Mam już dwadzieścia jeden, tak? dwadzieścia jeden Star Jelly, czyli potrzebuję jeszcze tylko cztery. Do tego czasu myślę uzbieram te trzy gdzieś, albo mi gdzieś wypadną. Jeżeli nie, no to je wykraftuję te cztery, chociaż powinny wypaść, bo to z grzybów czasem mi nawet wypadają. Czasem z questa jakiegoś dostanę, także myślę, że ogarnę. Co tam jeszcze jest potrzebne? Klej. Mam kleju, trochę mam kleju, ale jak kupię buty, to kleju już nie będę miał. Ale tutaj zobaczcie, trzydzieści mi będzie brakowało, dwadzieścia dziewięć nawet, więc myślę, że spokojnie uzbieram, zanim uzbieram te pieniądze na P K D. Coś jeszcze tam jest potrzebne, nie pamiętam co, ale też albo mam to już, albo mam blisko do, do zebrania tej ilości, więc spokojnie, spokojnie nazbieram na P T B. Także to będzie kolejny item, który kupię po butach. Hmm, co dalej? No a potem jak już to kupię, to zobaczymy, jak będę z itemami stał, czy z całym dropem i tak dalej, bo powiem szczerze, ma, będę miał już czerwone enzymy na przykład, ale jak kupię buty i Petal Belt, to się wypstrykam trochę z innych rzeczy i nie będę miał na przykład oleju chyba, kleju. Także to może trochę potrwać, zanim zbiorę resztę. Ale zobaczymy, jak, jak kupię już Petal Belt. Jak będziemy stali z tym wszystkim.
Mm, tak. Petal belt. Właśnie, potem albo maskę, albo naramiennik kupimy, bo na zbieranie już itemków na resztę znowu trochę zajmie. Tam chyba kolejną rzeczą, aha, plecak będzie w zasadzie ostatni, a na plecak zebranie tych drinków stu pięćdziesięciu to potrwa bardzo dużo czasu i będziemy musieli jeszcze zebrać, co jeszcze trzeba będzie, niebieskie enzymy, czerwone. No w każdym bądź razie bardzo dużo do zebrania jest. Aha, no i pięćdziesiąt bilionów bodajże tam jest jakiś item, chyba za ten plecak. Więc no trochę to zejdzie mi, żeby zebrać tą kasę. Mm. Więc tak to wygląda. Więc no zobaczymy, jak to wszystko będzie się układało, jak będzie naprawdę szło ciężko z dropem. Jeżeli chodzi o itemki, to będziemy kupowali pszczoły powoli. A myślę, tak, tak to zrobimy. Właśnie, mam, tu wam mogę pokazać, bo zdobyłem, ale właśnie jak ulepszyłem pszczołę Phantom Bee na Gifted, to miałem odblokowaną już dwudziestą pszczołę Gifted i kupiłem nowy amulet, Star Amulet, który mi daje trzy krytyka, dwadzieścia pięć do zbiorów niebieskiego pyłku, trzydzieści siedem procent pyłku z pszczół, trzynaście do, do, do pyłku, zbioru pyłku ogólnie i jeden przecinek siedemdziesiąt dwa pojemności plecaka. Wcześniejszy był jeden i pół, także znowu coś do przodu. Tak to wygląda. No tak widzę, że już mam siedem minut, no to nawet nie szesnaście minut będziemy nawijać. Spoko. Mm, tak, jeżeli chodzi o właśnie, może ten wam jeszcze pokażę amulet, to też taki upgrade lekki. E, amulet e, tych e, mrówek, wyleciały z głowy. Amulet mrówek. E, tutaj mam dziewięćdziesiąt pięć procent wymiany na, na, na miód, pyłku na miód. jeden procent ataku. Ja tam się skupiałem pod tymi właśnie na atak rzeczami. jeden, jeden do ataku pszczół, trzydzieści sześć procent krytyczny, czyli do siły krytycznej i trzy procent na trafienie krytyczne. Także na tym się skupiałem, a co reszta to zbytnio na to nie patrzyłem.
Ale bardzo fajny amulet, także teraz będę tylko patrzył, żeby mi się trafił lepszy. Jeżeli chodzi o resztę amuletów, no to jak w ostatnim odcinku wydropiłem ślimaka, to teraz muszę trochę go, znaczy w ostatnim, nie w ostatnim, tylko wcześniejszym tam jeszcze, e, amulet ślimaka, tutaj trzeba poczekać trzy dni, teraz już jeden, dwa, jeden. Mm, amulet Stickbuga, ciężko tam coś e, lepszego wydropić aktualnie, nie wiem, nie chcę mi lepsze dropić. Jeżeli chodzi o ten amulet King Beetle, ten w ogóle nie dropi. To jest pierwszy, który mi wydropił i od tego czasu ani jednego nie dropnąłem, także ciężko tam upgrade'ować ten amulet. W poradniku o amuletach, co mówiłem, to jest najciężej do zdobycia amulet. No i amulet księżyca. Tam muszę zobaczyć kiedyś na staty, jakie są możliwe i coś wybrać, pokombinować, bo tych księżyców mam ponad tysiąc, więc mógłbym tam pokręcić trochę, aż trafię coś fajnego. Aż dziesięć razy. Znaczy mogę też to wykorzystać, żeby upgrade'ować pszczoły, ale, ale no zobaczę na te staty, żeby był jak najlepszy ten amulet. Chociaż na razie nawet nie wiem, co to znaczy dla mnie najlepszy. Jaki bym chciał w ogóle. Więc zostańmy przy tym, że będę szukał najlepszego. Dobra, zobaczcie, czas, jeżeli chodzi o tego kraba, całkiem spoko. Chyba dziesięć minut go bije teraz. A on za chwilę padnie. Także spoko. Widać, siła poszła w górę. O, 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 o. Tutaj jak bijecie kraba, w ogóle trzeba uważać, żeby nie spaść. O, czasem jak macie za dużo speeda, nie zdążycie wyhamować, czy wykręcić i spadacie na dół i krab się resetuje. Już tak nieraz miałem, że prawie spadłem. Prawie. Nie, nie spadałem, ale, ale było blisko. Jeszcze mi zostało sześć. O, teraz może? trzy, dwa. Dalej dwa. Pół. O, teraz padnie. Teraz padnie. O, padł. Dobra, teraz ważne, ile będzie do zebrania. Jeszcze, jeszcze.
Tu jest fajny drobek się ubija. Prawda? Muszę przyznać. Jest co zbierać. Dobra, chyba wszystko. Wszystko. Zobaczmy, czy mamy to. Nie mamy. Dlaczego nie mamy? Ile mamy? Ile mamy? czterdzieści osiem. Dobra, nie będziecie świadkami, ale nie chce mi się czekać e, całego dnia. Całego dnia? Ile on tam ma czasu? A właśnie, zobaczmy, ile nam to zajęło. dziewięć minut. Zobaczcie, dziewięć minut ubiłem, to jest spoko. Pierwszy raz jak piłem, to chyba szesnaście minut mi zeszło. Teraz dziewięć. Dobra, ponad jeden dzień. Wiecie co, ja raczej w tym odcinku nie zobaczycie tego, tych butów nowych, ale o, jeszcze grzybek. Grzybki są dobre, grzybki trzeba ubijać. Grzybków jest dużo drogu. Powiem szczerze, prawie się, jeżeli chodzi o gumy Gumdrops, praktycznie się z nich wypstrykałem, ale na grzybach się dorobiłem znowu i zobaczcie, mam ponad tysiąc. Grzyby warto rozwalać. Sekundeczkę mi dajcie, bo tutaj ile minuta została na grzybach? Dwie minuty. Dwie minutki na grzybach jeszcze powalczę. O, tutaj ostatnio miałem questa, musiałem wosk z grzybów, raczej z grzybów, niekoniecznie z grzybów, ale wosk musiałem nałapać sto sztuk. Nie chciał mi wypadać z grzybów, tak ciężko to szło. Ale w końcu to ogarnąłem, a tutaj już pierwszy, drugi czy trzeci grzyb to był, a już mi wosk wyleciał. No i dobra, skoczymy na czerwony. Tutaj jednak mamy bosta, znaczy pszczoły nasze lubią czerwony. Tutaj pójdzie szybciej. Szybciej te grzyby są też większe tutaj, mają szósty level, tam był czwarty do góry. Koniecznie szybciej to pójdzie. Tam na biały nie idę, wracam do góry. Nie, tam raczej nie. O, właśnie. No i tak sobie zawsze z grzybami śmigam. Zbieram te grzyby jak najszybciej, jak najwięcej. Tu jak zdobędziemy ten boss, to, to te grzyby tutaj bardzo szybko pękają. Mam teraz jakiegoś questa. Szkoda, że tutaj na dziewiąty level nie wskoczy mi żaden grzyb na tym polu, bo tutaj szybko bym to ogarnął. A mam questa właśnie, żeby dziewiąty level grzyba rozwalić.
Ale to muszę mieć grzyby od początku, że tak powiem, od, że całkowicie są moje. Od pięciu minut, żeby się zaczęło, to wtedy na spokojnie dam radę. Dobra, czy dam radę jeszcze? Tu jest siódmy, tu jest ósmy. No i nie dam rady. Dobra. Dobra, to jeszcze bierzemy. To się przyda. I idę puścić dwa, dwa razy te drinki. Trochę szkoda mi, bo tam na drinki trzeba olej i coś jeszcze tam było. Co tam jeszcze? Chyba olej i enzymy. Także trochę mi szkoda tego. Po dwa trzeba, także cztery enzymy, cztery oleje. Dobrze mówię? Tutaj to zbierzemy. Właśnie, no. No ale dobra, dwa zrobimy. Dwa zrobimy, za dziesięć minut będę miał. Także ja wam pokażę budki w kolejnym odcinku. A ten odcinek będę już kończył. Byłem tu? Jak się tam wchodzi? Ktoś wie? Dajcie znać, jak się tam wchodzi. Teraz widzę to przejście. Co tam w ogóle jest? E, dobra, także ja kończę odcinek teraz na tym. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, e, subskrypcję, jeżeli ktoś mnie jeszcze nie, nie subskrybuje. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!